Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy dwudziestego listopada a dwudziestym drugim listopada. Ale nim przejdziemy do raportu, przypomnę tylko, że kilka miesięcy temu robiliśmy akcję, wspieraliśmy małego Oliviera i mam nadzieję, że pamiętacie o małym Olivierze, który ma problem, choruje na S M A i bardzo potrzebuje waszej pomocy. Zbieramy i pomagamy mu, mamy czas do końca roku. Bardzo was proszę o pomoc i pamiętajcie o małym Olivierze. Link do zbiórki znajdziecie pod materiałem. Pamiętajcie także o zbiórce dla Mikołaja na Sanie, więc tutaj wielka prośba o pomoc dla tej dwójki ludzi, którzy jeden walczy o swój kraj, a drugi chce żyć i pomóżmy mu w tym, aby mógł cieszyć się życiem. A my przechodzimy na mapę Ukrainy i zaczynamy raport wojenny. Nim zaczniemy raport wojenny, dwa wątki dzisiaj poruszę. Jeden wątek, gdy wracałem o pierwszej w nocy z wyjazdu, słuchałem na R M F-ie bardzo fajny materiał odnośnie wpływu ataków na infrastrukturę krytyczną w Ukrainie, dyskusji społecznej na Ukrainie pomiędzy Ukraińcami, którzy tutaj dyskutują, czy wyjeżdżać z Ukrainy, wydostać się z Ukrainy, gdzie jest problem z ogrzewaniem, jest problem z energią, jest problem ze wszystkim. I bardzo fajny tutaj był komentarz prowadzących, którzy tutaj przedstawiali stanowisko rządu ukraińskiego, który z jednej strony prosił, żeby osoby nie wracały do Ukrainy, gdyż mogłoby się to nawarstwić, te problemy, a z drugiej strony też nie chce, żeby ludzie wyjeżdżali z Ukrainy, gdyż może to zachwiać gospodarką tej części Ukrainy, która jeszcze pracuje w miarę sprawnie i stara się tutaj rząd działać, żeby ta gospodarka w miarę sprawnie w części centralnej, częściowo wschodniej oraz zachodniej działała. Mamy tutaj informację przecież od wiceminister która tutaj prosiła z jednej strony o to, żeby nie przyjeżdżali, nie wracali do kraju, a z drugiej strony mamy też informację rządu, żeby jednak ludzie nie wyjeżdżali, żeby jednak ludzie tutaj pomogli wspomóc ten wysiłek gospodarczy, żeby to P K B Ukrainy nie spadało niżej. Generalnie problem jest. Jest problem po atakach i ostatnich atakach też, gdzie prawie dziesięć milionów ludzi było bez energii. Oczywiście te służby naprawcze działają dość sprawnie, bo w ciągu dnia, dwóch, trzech są w stanie usunąć problemy czy uszkodzenia spowodowane atakami na tą infrastrukturę. Jednak problem pozostaje i tutaj jest też informacja przecież od Witalija Kliczki, który jako mer Kijowa rozważa przy niewydolności systemu energetycznego i ogrzewania ewakuacji części mieszkańców Kijowa. Pytanie, gdzie to będzie, choć z drugiej strony rząd wprowadza różne rozwiązania i takim rozwiązaniem na przykład jest postawienie takich namiotów, dość dużych namiotów, właśnie w tym materiale na R M F-ie było informacje właśnie o namiotach, dość dużych namiotach, takich centrach namiotowych, które powstają, zostały wysłane przez rząd do Chersonia, bo jak wiemy, w wyzwolonym Chersoniu Rosja zniszczyła całą infrastrukturę krytyczną i Chersoń jest w najgorszej teraz sytuacji, jeżeli chodzi o ogrzewanie, elektrykę, więc tutaj takie namioty zostały rozłożone. W tym namiocie można zjeść, można się ogrzać, można naładować telefony, można naładować różne rzeczy. Oczywiście jest prąd, jest ogrzewanie, można się, tak jak mówię, ogrzać i takie namioty w Chersoniu funkcjonują. Jeżeli zdadzą egzamin, będą, jak to twierdzi rząd Ukrainy, będą rozmieszczane też w innych miejscach i będą wspierać na miejscu daną infrastrukturę czy daną społeczność. Drugim problemem, jaki chciałbym poruszyć, jest bardzo fajny artykuł Cios dla Kolosa, jaki pojawił się na łamach Polityki, gdzie jest opisana gospodarka Rosji pod sankcjami, ich próba obejścia, jeżeli chodzi o półprzewodniki, które są kluczowe dla Rosji, gdyż bez tych półprzewodników nie można funkcjonować, szczególnie jeżeli chodzi o uzbrojenie, nowoczesne uzbrojenie. I tutaj jest przykład takiego właśnie, takiej informacji odnośnie tych sankcji i prób obejścia, gdzie na przykład jest podawana informacja o autach, o tym, że wraca się do produkcji starych ład, starych rozwiązań oczywiście bez elektroniki. Jest też przykład, jak tu podano, ostatnio prokuratura generalna przeprowadziła audyt, który miał ocenić realizację programu zbrojeniowego oczywiście. Wyniki były opłakane. Przykładem wielozadaniowy śmigłowiec K dwieście dwadzieścia sześć Wydano masę pieniędzy, by zastąpić ponad cztery tysiące importowanych części komponentów, w tym także pochodzących z Ukrainy, produktami krajowymi i nie udało się niczego zastąpić, a blisko dwieście sześćdziesiąt śmigłowców stracono już na froncie. Dalej jest informacja o tym, jak wobec embarga Unii Europejskiej oraz Stanów Zjednoczonych, które nałożyły w październiku ograniczenia na dostawę do Chin półprzewodników i sprzętu do produkcji mikroukładów, w efekcie czego okazało się, że udział wadliwych chińskich mikrochipów trafiających do Rosji od wybuchu wojny wzrósł do czterdziestu procent, co alarmuje sam Kommersant. Dyrektor generalny Centrum Nowoczesnej Elektroniki Iwan Pokrowski wyjaśnił, że firmy rosyjskie nie mają technologii sprawdzania dostawców ani produktów i to jest problemem. Oczywiście mamy tu też informacje o pakietach energetycznych, gdzie bardzo fajną analizę odnośnie tego, że Rosja ma problem. To, że Gazprom, Gazprom nie ma jak sprzedać pięćdziesięciu miliardów metrów sześciennych gazu, którego nie kupi już Europa, a nigdzie nie jest w stanie go dostarczyć. Tym bardziej, że mówi się o zwrocie na, do Azji, a problemem jest infrastruktura, która nie do końca jest w stanie tutaj ten zwrot wykonać. Jest oczywiście też w gospodarce, jeżeli chodzi o P K B, o wpływie mobilizacji, także naprawdę jeżeli macie możliwość, polecam. Bardzo fajny artykuł, bardzo dużo źródeł ciekawych, więc bardzo polecam. A my przejdziemy sobie mapy Ukrainy na raport już wojenny, odcinek Swatowe, Kremienna i zaczynamy. Jesteśmy na nowej mapie. Obiecałem, że takie mapy będę aktualizował i to robię. Mamy nową mapę, jeżeli chodzi o rejon Swatowe, Kremienna. I mamy oczywiście tutaj już informacje o walkach, ale pierwsze zacznijmy od tego, że na tym rejonie działań pogoda naprawdę jest fatalna. Na przemian przymrozki, szczególnie w nocy, są dni z przymrozkami, są dni bez temperatur ujemnych, jest błoto, jest no niezbyt przyjemnie i ciężko tutaj wojować. Mimo wszystko toczą się zaciekłe walki, szczególnie w rejonie miejscowości Kuzemiwka oraz Nowoseliwskim. To są tutaj dwie miejscowości obok siebie, Kuzemiwka oraz Nowoselewskie. I mamy tutaj walki na przemian bez jakichkolwiek efektów, oprócz tego, że jedna i druga strona ponoszą tutaj dość duże straty. Potwierdziły się informacje o udziale wojsk z brygad dwusetnej Brygady Zmotoryzowanej Gwardii oraz pięćdziesiątej piątej Brygady Górskiej. Mamy tu udział po stronie ukraińskiej jednostek z czwartej Brygady Pancernej oraz dziewięćdziesiątej drugiej Brygady Zmechanizowanej. Oraz, tak jak ostatnio mówiłem, pojawiały się informacje o przejściu na ten rejon sto dziewiątej Brygady Obrony Terytorialnej, która broni i odpiera ataki, szczególnie w rejonie Miasożeriwki, Stelmachiwki i te miejscowości tutaj były atakowane przez wiele dni. Natomiast mamy pewne działania ofensywne strony ukraińskiej, które tutaj w rejonie bardzo ważnej drogi, w rejonie Płaszczanki oraz na zachód od Kremiennej. Tutaj te walki są, one tutaj cały czas się toczą. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje z tego rejonu, mamy informacje o atakach na składy zaopatrzeniowe pod Kremienną, w Alczewsku, na terenie Ługańskiej Republiki, czyli już Rosji, który rejon został zaanektowany nielegalnie przez stronę rosyjską. Mamy też informację, że w Makijewce po wschodniej stronie Doniecka zostały zaatakowane składy paliw, zniszczono dwie cysterny kolejowe oraz trzy zbiorniki na paliwo. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy, wracamy i przejdziemy sobie od razu na odcinek siewiersko-bachmucki. Jeżeli chodzi o rejon siewiersko-bachmucki i później bachmucki, pierwsze zaczniemy sobie od siewiersko-bachmuckim rejonie. Mamy informacje o walkach w rejonie Biłochoriwki, atakach na Wierchokamiańskie oraz Spirne. Dodatkowo mieliśmy informacje o walkach, zaciekłych walkach pomiędzy w, w rejonie Berestowe, Biłochoriwka, Wesołe. W tym trójkącie bardzo ciężkie straty wojsk rosyjskich na tym odcinku, nieudane ataki, obrony nie udało się tutaj złamać. Mamy walki w rejonie Sołedar-Bachmuckie oraz samego Bachmutu, który był bombardowany i walki tutaj są. Mamy też informacje o przemieszczeniu w ten rejon jednostek W D W rosyjskich spod Chersonia. Konkretnie nie mamy, nie mam ja osobiście informacji. Wiem, że te jednostki już się tutaj znalazły, zostały wycofane. Nie wiem jakie jednostki, z jakich dywizji, ale mamy informację o przemieszczeniu już w ten rejon jednostek W D W. Przejdźmy sobie na odcinek Bachmut i południe od Bachmutu. Jeżeli chodzi o sam rejon Bachmutu, mamy tutaj informację o walkach, zaciętych walkach w rejonie Bachmutu, walki o Iwanogród, Opytne. Udało się Rosjanom odnieść lokalny sukces na południe od Opytnego w kierunku Kliszczywki. Nieudane ataki w tym kierunku, na kierunku właśnie Kliszczywki. Atakowano Kurdimówkę bez efektów, natomiast w rejonie miejscowości Majorsk nieudane ataki od stacji kolejowej na zachód. Wrócimy do mapy Ukrainy, a z mapy Ukrainy przeskoczymy sobie na linię A T O.
Jeżeli chodzi o linię A, to mamy informację o walkach w rejonie Awdiwki, Wodianki, Pierwomajskie oraz Marinki i Nowomichaiwki. Walki tutaj są, przebiegają dość krwawe. Nie udało się też Rosjanom uzyskać powodzenia, mimo zdobycia Opytnego nie posunęli się nic dalej. Natomiast walki w rejonie Marinki walczą tutaj prawie o każdy dom, czasem na bardzo bliską odległość. Jeżeli chodzi o rejon właśnie tutaj Wodianki, mamy informację, że Rosjanie atakowali z rejonu wsi Piski oraz na zachód od Piski, czyli z Pierwomajskie, jakby na południe od Pierwomajskie. Nie udało się nic osiągnąć w tym rejonie. Wracamy na mapę Ukrainy, a z mapy Ukrainy przeskoczymy sobie na odcinek zaporowski. Na odcinku zaporowskim mamy dalsze informacje o zaciekłych walkach w rejonie Pawliwki, jednak tutaj też pogoda daje się we znaki. Mimo wielokrotnych ataków status miejscowości jest nie do końca znany. Prawdopodobnie z tych informacji, które udało się uzyskać, strona ukraińska dominuje czy utrzymuje północną część miejscowości, natomiast południowe krawędzie i wschodnie krawędzie miejscowości są pod kontrolą rosyjską, które tutaj umiejscowiły się koło Stawem Nikolskim. Natomiast nie udało się Rosjanom nic więcej w tym rejonie osiągnąć, mimo wciągnięcia w ten rejon trzydziestej szóstej Brygady Gwardii, która wspiera wojska z jednostek piechoty morskiej. Mimo nasycenia tego rejonu większą ilością sprzętu i wojsk nie udało się osiągnąć tutaj zamierzonych celów, jakie byłoby zdobycie Pawliwki, uderzeń na Wuhledar i dalej na północ ewentualnie. Wiemy, że bardzo mocno działa tu artyleria po jednej i po drugiej stronie, na ten moment bez większych sukcesów. Jeżeli chodzi o pozostały odcinek frontu zaporowskiego, brak informacji o walkach, ostrzał artylerii z jednej i z drugiej strony. Mamy informacje o wybuchach w Mariupolu oraz w Melitopolze i Tokmaku. Natomiast jeżeli chodzi o inne informacje z tego rejonu, o atakach na składy amunicji w rejonie Hulajpola, pod Kamianką Dnieprzańską oraz na południe od Nikipola i na południe od Zaporoża. Wracamy na mapę Ukrainy i z tej mapy idziemy na ostatni odcinek, odcinek chersoński. Na odcinku chersońskim bez zmian mamy tutaj informacje o atakach Kachówka, Nowej Kachówce oraz miejscowości Ołeszki. Mamy też potwierdzenie, że trwają walki na Półwyspie Kinburskim, które potwierdziło dowództwo zgrupowania Południe, dowództwo Południe. Ponadto dowództwo tutaj cały czas działa jednostkami specjalnymi i pojawiły się informacje o, w sumie one wyciekły siedemnastego, o przeprowadzanej akcji na tyłach, na tyłach rosyjskich, które doprowadziły do uwolnienia ukraińskich żołnierzy z jednostek specjalnych piechoty morskiej. Prawdopodobnie mówimy tutaj o żołnierzach z siedemdziesiątego trzeciego, prawdopodobnie siedemdziesiątego trzeciego Pułku Operacji Specjalnych, którzy podczas akcji dostali się do niewoli. Po wykryciu, po lokalizacji tych żołnierzy, na odbicie ich wysłano oddział dowodzony przez żołnierza, który wrócił z niewoli, walczył w Azowstalu, w Mariupolu, dostał się do niewoli w tam Mariupolu. Dodatkowo był to żołnierz, który jako cyborg walczył na lotnisku w Doniecku w latach dwa tysiące czternastym piętnastym i ten żołnierz przeprowadził akcję uwolnienia tych jeńców. Akcja zakończyła się sukcesem. Żołnierze wrócili cali i zdrowi z mottem, że nie zostawiają swoich żołnierzy na tyłach samych sobie. Jak widać, mamy tutaj skuteczne działania jednostek specjalnych, a jeżeli wracamy do jednostek specjalnych, ostatnio czytałem o grupie Mozarta prowadzonej przez podpułkownika amerykańskiego, który trzydzieści lat doświadczenia w jednostkach specjalnych, przeszedł na emeryturę. W marcu pojawił się na Ukrainie jako ochotnik, zorganizował grupę Mozarta, tak się ta grupa nazywa, i celem głównym tej grupy jest eliminacja żołnierzy z grupy Wagnera i ten walki w rejonie Bachmutu, bo ta grupa Mozarta walczy właśnie pod Bachmutem z żołnierzami grupy Mozarta, o czym informowali też blogerzy rosyjscy o walkach tych dwóch grup. No tutaj ma dość kluczowe znaczenie dla jednej lub drugiej strony. Wiemy, że w składzie tej jednostki grupy Mozarta są żołnierze specjalsi z różnych krajów pod właśnie tym, tą nazwą grupy Mozarta. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje właśnie z tego rejonu, mamy też informacje o ostrzałach, tak powiedziałem, Kachówce, Nowej Kachówce, Skadowsku, Askanii Nowej, Ołeszkach. Całe to zaplecze jest bombardowane, a z informacji, jakie jeszcze udało się nam zdobyć, wiemy, że Wielka Brytania przekaże dziesięć tysięcy pocisków oraz trzy śmigłowce Sea Kingi. Jeden prawdopodobnie już jest. Mamy też informację, że przecież Turcja przekazała Nie byle co, ale zestawy na Ukrainę z wykorzystaniem już, ten wykorzystanie już się pojawiło wyrzutni tureckiej, czyli mamy tutaj naprawdę przypływ dodatkowego sprzętu na Ukrainie. Tyle z tego odcinka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.